Emma Watson jest najbardziej znana jako Hermiona Granger z serii filmów o Harrym Potterze, ale jest kimś znacznie więcej niż tylko ładną dziewczyną z magicznej sagi. Co najmniej dziesięciu mężczyzn miało szczęście zdobycia serca pięknej aktywistki, aktorki i modelki. Obejrzyjcie nasz film, jeśli chcecie dowiedzieć się, co sprawia, że ta dziewczyna jest tak wyjątkowa i że marzą o niej miliony facetów. Emma Charlotte Watson urodziła się piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku w Paryżu we Francji. Pomimo swojego młodego wieku jest jedną z najbardziej inteligentnych, aktywnych i odnoszących sukcesy kobiet w świecie kina. Jej talent wykracza poza umiejętności aktorskie. Przykładem może być fakt, że Emma posiada certyfikat nauczyciela jogi i medytacji. Prawdopodobnie to jeden z tematów, o których pisze w swoich dziennikach, ponieważ jest miłośniczką zapisywania własnych myśli. Kolejną ciekawą rzeczą związaną z aktorką jest oniryzm, czyli jej umiejętność spania i jednoczesnego czuwania. Ponadto Emma lubi bić rekordy, między innymi jest najmłodszą kobietą, która pojawiła się na okładce magazynu Vogue. Miała wtedy jedynie piętnaście lat. Potem zapisała się w Księdze Rekordów Guinnessa jako najlepiej zarabiająca aktorka dekady, co udało jej się dzięki roli w Harrym Potterze, który zarobił ponad pięć przecinek cztery miliarda dolarów na całym świecie. Jednak nie tylko jej aktorstwo, ale także inteligencja przełamują ramy przeciętnego myślenia. Emma zawsze dawała jasno do zrozumienia, że jednym z jej największych pragnień jest zmiana świata na lepsze. Dlatego jest dobrze znana ze swojego aktywizmu. Watson, podobnie jak inne gwiazdy, takie jak Nicole Kidman i Anne Hathaway, jest ambasadorem dobrej woli O N Z. Chociaż piękna aktorka kontynuuje walkę o równe szanse między mężczyznami i kobietami, to przyznaje, że obecnie feminizm stracił swoje pierwotne cele. Emma powiedziała raz, że walka o prawa kobiet zbyt często przemienia się w nienawiść do mężczyzn, a to musi się skończyć. Wszystko to razem z jej wdziękiem i urodą pomogło Emmie zyskać także międzynarodowe uznanie jako modelce. Watson, która studiowała literaturę angielską na Brown University w Stanach Zjednoczonych, była twarzą takich marek jak Burberry, Ralph Lauren i Lancome. Mając zaledwie siedemnaście lat, została zauważona przez zmarłego już kontrowersyjnego niemieckiego projektanta Karla Lagerfelda. Od tego czasu Emma była zwykle widywana w ubraniach prestiżowego domu mody Chanel. Co więcej, aktorka stworzyła własną kolekcję we współpracy z People Tree i Alberto Ferretti. Oczywiście żaden mężczyzna nie może przejść obojętnie obok tak niezwykłej kobiety, więc aktorka ma wielu adoratorów. Przyjrzyjmy się im bliżej. Pierwszym z nich był rugbista Tom Dacre, którego Emma poznała w dwa tysiące szóstym roku. Rok później, w dwa tysiące siódmym, spotykała się ze studentem aktorstwa Angusem Willoughby. W kolejnym roku miała romans z właścicielem diamentów i przemysłu jubilerskiego François Boulard. W latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące dziewiątego Watson była w związku z ekspertem finansowym Jayem Barrymore. Później w tym samym roku Emma wyjechała na sześć miesięcy z hiszpańskim muzykiem i kolegą z uniwersytetu Rafaelem Kebrainem.
W dwa tysiące dziesiątym roku spotykała się z muzykiem i modelem George'em Craigiem, z którym współpracowała przy wideo Say You Don't Want It. Następnie w dwa tysiące dwunastym roku była widziana ze swoim byłym kolegą z Oxford University, Willem Adamowiczem. Tak, niesamowita Emma Watson studiowała także aktorstwo na prestiżowym uniwersytecie w Oksfordzie. Już w dwa tysiące piętnastym roku aktorka nawiązała relację ze swoim byłym partnerem filmowym, aktorem Roberto Aguirre. W dwa tysiące osiemnastym roku Emma spotykała się z Chordem Overstreetem, czyli aktorem z serialu Glee. Niektórzy mówią, że już się rozstali, ale prawdopodobnie to tylko plotka. Podobno ich wspólne zainteresowanie aktorstwem bardzo pomaga w relacji. Życie zawodowe pięknej Emmy jest równie fascynujące i dynamiczne jak jej życie osobiste. Czy to inteligencja, niezależność, czy może fortuna wyceniana na osiemdziesiąt milionów dolarów przestraszyła jej byłych partnerów? A może to ona czeka, aż książę z bajki przeniesie jej życie romantyczne na wyższy poziom? Co myślicie o życiu Emmy Watson? Który z faktów zaskoczył Was najbardziej? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie zostawić lajka i suba. Do usłyszenia w kolejnym filmie.